Pani pyta dzieci w szkole, co robią ich ojcowie. Dzieci na wyrywki odpowiadają: mój tata jest policjantem, a mój strażakiem, mój kucharzem, mój stolarzem. Tylko mały Jasiu siedzi cicho w kącie. Pani pyta, a co robi twój tatuś, Jasiu? Mój tańczy na rurze w klubie dla gejów, a jak klienci dobrze mu płacą, to jeździ z nimi do hotelu. Pani w szoku wezwała Jasia na przerwie do siebie i pyta, czy to prawda i czy może mu jakoś pomóc. Jasiu odpowiada, tak naprawdę to ojciec gra w reprezentacji Polski, ale wstyd się przyznać. Pani pyta dzieci w szkole, gdzie chciałyby mieć trzecie oko, gdyby Pan Bóg takowe rozdawał. Kasia mówi, ja bym chciała mieć z tyłu głowy. Dlaczego? A bo bym się rozglądała, bo ja ciekawa świata jestem. Bardzo ładnie. Kazio, a ty? Ja bym chciał na plecach. A dlaczego? Bo ja ćwiczę karate i bym widział, czy się ktoś do mnie skrada. A ty, Jasiu? Ja bym chciał mieć na ptaszku. Hmm. A dlaczego? A bo u nas na osiedlu jest stadion, a ja nigdy nie mam na bilet, to bym sobie w dziurę w płocie wsadził ptaszka i bym sobie ten mecz oglądał. No dobrze, Jasiu, ale w tej sytuacji wystarczyłoby, żebyś to trzecie oko miał na paluszku. Ta, a na ptaszku będę gwizdał? Pewnego dnia Jasiu wraca z podwórka do domu. Jego mama zauważa, że strasznie klnie. Pyta więc syna, Jasiu, a dlaczego ty tak klniesz? A no bo taka dziewczynka mnie nauczyła. Jaka dziewczynka? A taka w czerwonym sweterku. Nazajutrz mama wychodzi na podwórko, patrzy. Jest dziewczynka w czerwonym sweterku. Podchodzi do niej i pyta, to ty jesteś tą dziewczynką, która tak strasznie klnie? Ale skąd pani wie? Ano, ptaszki mi wyćwierkały. No to kurwa pięknie, a ja je dzisiaj chlebkiem karmiłam.
Supermarket. Sześcioletni Jaś patrzy łakomym wzrokiem w lodówkę z lodami. Mamo, mogę loda? Nie. Mamo, powiedziałam coś. Nie. Matka pozostaje nieugięta. Oczy Jasia kierują się na ojca. Ojciec na to zbolałym głosem. Jak mama mówi, że loda nie będzie, to uwierz mi, wie co mówi.
W drugiej klasie pani zadała dzieciom napisanie wypracowania, które będzie zawierać słowa zapewne i gdyż. Zosia napisała, zapewne jutro będą goście, gdyż mama ugotowała dużo zupy. Marek, zapewne jutro będzie ładna pogoda, gdyż w nocy było dużo gwiazd, teraz kolej na Jasia. Idzie drogą stara Marysiakowa i niesie pod pachą New York Timesa. A gdzie zapewne i gdyż? Pyta nauczycielka. Zapewne idzie srać, gdyż nie zna angielskiego.
Dzieci w szkole na lekcji plastyki otrzymały zadanie, temat abstrakcyjny, narysujcie panikę. Dzieci rysowały sceny pożarów, powodzi, zamachów terrorystycznych, ale jeden chłopak był oryginalny. Narysował dużą czerwoną kropkę. Pani pyta, to ma być panika? Jasiu na to, proszę pani, ja mam w domu trzy siostry. Każda co miesiąc w kalendarzu stawiała dużą czerwoną kropkę. Przez wrzesień żadna nie postawiła. Teraz jest już połowa października, żeby pani wiedziała, jaka jest w domu panika. Jasiu, wstawaj, zaraz spóźnisz się do szkoły. Oj, mamo, dzisiaj nie pójdę, źle się czuję. Musisz iść, syneczku, nie wykręcaj się. Co się znowu stało? Nie chcę iść, bo dzieci się ze mnie śmieją, a nauczycielki mnie nie lubią. Daj spokój, Jasiu, jesteś mądrym chłopcem. Na pewno sobie poradzisz. Nie, no daj spokój, mama. Podaj mi chociaż jeden ważny powód, dla którego miałbym iść dzisiaj do szkoły. Jesteś jej dyrektorem.
Przychodzi Jasiu do sklepu, podaje sprzedawczyni kankę i mówi: poproszę trzy litry miodu. Sprzedawczyni bierze kankę, nalewa miodu, podaje Jasiowi, a ten mówi: tata jutro przyjdzie i zapłaci. Na co sprzedawczyni: nie, tak nie można. Zabiera chłopcu kankę, wylewa miód i oddaje pustą. Jasiu wychodzi na ulicę, zagląda do kanki i mówi: no i miał rację, tata, na trzy kanapki wystarczy.
W pewnej miejscowości ktoś kradł kowalowi jabłka. Ten ukrył się w sadzie i czekał na złodzieja. Gdy on wdrapywał się na drzewo, kowal jako chłop ze stali ścisnął złodziejaszka za jaja i rzekł: Kto ty? Cisza. Ścisnął jeszcze mocniej i pyta: Kto ty? Cisza, więc ścisnął najmocniej jak tylko mógł i powiedział: Kto ty? Jaśko. Jaki Jaśko? Bo jest Jaśko młynarz, Jaśko stolarz, Jaśko drwal. Jaśko niemowa.